Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w takim odcinku mówiącym o tym, że jest to ostatni audiologowy bardziej odcinek z GTA San Andreas, ponieważ postanowiłem, że ta seria na moim kanale już nie zagości, a na pewno nie już w tym momencie. Dlaczego taka decyzja? Zakończyło się troszeczkę serii na moim kanale, bo F1 2010 to zbugowane F1 2010, które jest grą fajną, ale myślę, że była to tylko zastępcza seria, nie taka seria główna prowadząca mój kanał. No ale do rzeczy. Zakończyliśmy wiele serii, zakończyliśmy Pro Evolution, właśnie Formułę 2010, tak więc trochę tych gier się tam nazbierało, a także kilka gier jakichś tam, które pojawiały się w międzyczasie, kilkuodcinkowych. No i zakończyło się właśnie GTA San Andreas, 10-odcinkowa seria, ponieważ na tej serii niezbyt, jakby to powiedzieć, nikt tego praktycznie nie oglądał, było bardzo mało wyświetleń, bardzo mało komentarzy, praktycznie można powiedzieć, że taka znikoma seria na moim kanale. Wiele osób też przemówiło mi już może do rozsądku, że jednak jestem taką osobą, która bardzo chce nagrywać tak jak najbardziej profesjonalnie, aby to wszystko miało naprawdę ręce i nogi. Nie lubię takich odcinków, gdzie właśnie może i nie mam czasem co mówić, dlatego postanowiłem, że chcę mieć na swoim kanale maksymalnie dwie serie i tak jak mówiłem, są też serie takie poboczne, które trwają na przykład 5, maksymalnie 10 odcinków. Jest na moim kanale Far Cry, Far Cry 3, który to ogląda się całkiem przez Was nieźle, jest dużo łapek w górę, z kilka komentarzy, więc ta seria jest kontynuowana, przejdę ją w całości. No i F1 2013, więc są dwie serie na moim kanale i te serie będę kontynuował, ponieważ powiem szczerze, nie mam za bardzo czasu, aby nagrywać 5 serii naraz. Jest to po prostu tyle, tak dużo to czasu zabiera, że ciężko się skupić na tym wszystkim i naprawdę trzeba mieć na to po prostu, nie wiem, chyba wakacje i nic nie robić, żeby nagrywać 5 serii, no i żeby tych odcinków nie brakowało. Dlatego są dwie serie, czyli Far Cry 3, no i oczywiście Formuła 1 2013, na które ja zapraszam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!